Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard, oto Q&A, Zapytaj Robina, witam was bardzo serdecznie, jestem ja, jest Chrząszcz, no i oczywiście zaczynamy kącik pytań do Robina. Wybaczcie za mój głos, jestem trochę przeziębiony, chory, jeszcze nie wiem, czekam na teleporadę, żeby się dowiedzieć, co mi jest, na pewno lekarz przez telefon mi powie. <laughs> No, także wesoło, radośnie, wybaczcie, no ale taki mamy sezon trochę jesienny, wiadomo, chorobowy. Przygotowałem sobie parę pytań waszych, dzięki za pytania. Oczywiście zachęcam do zostawiania kolejnych pytań w komentarzach pod tym odcinkiem. No i nie przedłużając, bo parę pytań wybrałem, zaczynamy. Na początek Maciej pyta mnie, czy drogi Robinie, czy zamierzasz kupić konsolę następnej generacji, jeśli tak, to jaką? Jeśli bym kupował, to PlayStation 5 na pewno, z racji tego, że już mam konto PlayStation, mam trochę gier, więc łatwiej by pewnie mi było się odnaleźć na PlayStation. Ale nie planuję zakupu właśnie na premierę, zaczekam zapewne z zakupem, bo po pierwsze z PlayStation 4 wcale tak często nie korzystam, więc wydaje mi się, że nawet jakbym kupił piątkę, to też nie byłoby to tak super wykorzystywane przeze mnie. Jestem bardziej pecetowiec i jeśli karty graficzne, procesory, te sprawy wychodzą, to bardziej mnie to kręci niż nowe generacje konsol. Ale prędzej czy później na pewno wymienię czwórkę na piątkę, tylko zaczekam z tą decyzją jeszcze trochę, zwłaszcza że teraz finanse na pewno na coś innego będzie warto przeznaczyć. No i jeszcze jaka ulubiona jest twoja postać z komiksów, filmów Marvela? Tutaj no, ciężkie pytanie, bo to uniwersum jest przeogromne. Na pewno Iron Man, na pewno Deadpool i na pewno Wolverine. Taka top 3 Robinowe, takie postacie. No i ogólnie w ogóle lubię Marvela, chociaż wydaje mi się, że momentami DC bardziej mnie kupuje takim przesłaniem i formatem filmu, ale z drugiej strony Marvel jest taki przyjemny, żeby sobie usiąść, fajnie spędzić na przykład popołudnie przy jakimś dobrym takim filmie, żeby się wyluzować. No także tak. Dzięki Macieju za pytania i Kotek Lotek. W ogóle to jesteś trochę podobny do Brendona Uriego z Panic at the Disco. <laughs> To chyba dziękuję, bo w sumie Brendon całkiem przystojny ziomo, ale chyba nie. Ja tutaj, no, bez przesady, bez przesady. <laughs> Ja jestem Robinem podobnym do Robina, więc no, ale Panic at the Disco bardzo lubię. Głos właśnie Brendona świetny i mega mi się słucha, plus sam gościu jest mega taki fajny, pozytywny, więc tutaj akurat dziękuję. To tak trochę komplemencik dla Robina, ale jednak podobny chyba aż tak to nie jestem. Kolejne pytanie, Oskar Smoleń. Tutaj to może nawet nie pytanie, ale taki fajny komentarz, więc stwierdziłem, że go wrzucę do Q&A, bo bardzo mi się spodobał, że pamiętam, jak mój brat zaczął cię oglądać 6-5 lat temu, zawsze brałem jakieś krzesło z kuchni, oglądaliśmy sobie te twoje przygody w Mrocznych Tajemnicach i innych modyfikacjach. Brat ma obecnie 23 lata, studiuje medycynę, pamiętam, jak zawsze powtarzał te twoje I zapisywał grę literami R. Gdy patrzyłem, jak gra w Gothiczka najlepszego, to zawsze mówił te twoje teksty. <laughs> Ostatnio, gdy wrócił z Czech, usiedliśmy sobie w pokoju, włączyliśmy telewizor i zaczęliśmy coś oglądać, a gdy przypomniałem mu o tobie, jak oglądaliśmy twoje filmy, to zaczął płakać. Ach, ile bym dał, by wrócić do tych starych, dobrych czasów i oglądania Robina z bratem. No to taki, widzicie, komentarz mega filsowy i bardzo fajny, Oskar, także mega dziękuję. I to, ja, kurde, dobry komentarz. <laughs> I R-ki zapisywane. Te R-ki się wzięły z tego względu, że Darek, mój kuzyn, zapisywał zawsze zapisy D. Po prostu D, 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 D i dorzucał te D, no bo Darek, no nie? A ja z racji, że R jako Robert to R. Trochę z niego to zgapiłem, po prostu zmieniłem na swoją wersję, ale no łatwiej się ogarnąć, zapisywać w ten sposób, bo widać od razu, który save jest starszy, który nowszy. Im więcej R-ek powiedzmy od góry, tym wiadomo, świeższy save'ik. No i właśnie to tak, ale no taka historia, właśnie śmieszne jest to, że ja zacząłem nagrywać już grubo, no już ponad 10 lat temu, więc osoby, które wtedy mogły mieć, nie wiem, nawet po 12 lat, jak mnie zaczęły oglądać, to teraz są dorosłe osoby po 20-22 lata, także niektórzy pół życia z Robinem spędzili, także to jest mega, mega fajne. No i bardzo mi miło, że takie komentarze są i wspominki takie robinowe, cieszy mnie to. Także dzięki, Oskar. No i kolejne pytanko od Luisa, a nawet w sumie nie tylko pytanie, ale właśnie taka techniczna sprawa. Tu AKG, tak jak moje audiotechniki są studyjne i nie uzyskasz pewnego brzmienia ze zwykłego podpięcia pod PC. Dobry wybór. Dokładnie tak. Tutaj akurat Luis zwrócił uwagę na to, ja korzystam ze studyjnego setupu, mam interfejs audio U-Phoria UMC22 od Behringera. Słuchawki mam AKG K240 MK2, zresztą widzieliście już nieraz, a mikrofon to Audiotechnika, ona tam 20, AT2020, 2020 i właśnie wszystko jest pod Uforię podpięte. No i właśnie, no to bardzo fajny setup jest. Co prawda, wiadomo, no trochę jest kombinowania więcej niż przy takim zwyczajnym plug and play USB, ale z drugiej strony można uzyskać bardzo fajne efekty, korzystając z takiego studyjnego rozwiązania, chociaż wydaje mi się, że ten kurde interfejs bym wymienił na jakiś inny, ale póki co wystarcza, więc jest spoko. Chociaż powiem wam, że sterowniki w ogóle do tej Uforii, żeby działały tak jak człowiek chce i żeby wszystko śmigało, no to trzeba trochę się nakombinować, ale ogólnie rzecz biorąc jestem bardzo zadowolony, słuchawki grają świetnie, mikrofon jest naprawdę super, no i interfejs też daje radę, więc jest naprawdę fajne. Ale oczywiście do takiego zwykłego gadania i grania, jeśli chcecie sami nagrywać coś, to myślę, że spokojnie mikrofon pod USB wystarczy, zwłaszcza że ten sprzęt już na tyle ewoluował i przeszedł taką drogę, że teraz nawet te budżetowe rozwiązania sprawdzają się naprawdę świetnie i nie trzeba jakoś tak kombinować i wydawać na sam start tony hajsu, no nie? Także tutaj Luis, dzięki, że zwróciłeś na to uwagę. Kolejne, piąte pytanko chyba, Alex One. Jesteś za legalizacją marihuany? Zawsze jak cię oglądam, to nie mogę przestać się uśmiechać, nie zmieniaj się, Robinku. Dzięki, Alex. Ja jestem za jak najbardziej, nie widzę żadnych minusów Tutaj odnośnie marihuany, THC, CBD i wszystkie formy wydaje mi się ok. Zwłaszcza, że no wiadomo, no jest to powiedzmy, że narkotyk, ale nie wiem, no wydaje mi się, że wcale on nie niesie ze sobą jakiegoś takiego złego. Tak naprawdę wydaje mi się, że alkohol czyni więcej zła na świecie niż ziółko. Ale no to wiadomo, to taka subiektywna moja opinia. Ja raczej wolę się powoływać na różne badania, różne właśnie publikacje i bardziej takie rzeczowe, merytoryczne przesłania od naukowców i badaczy i po prostu no, samemu w ten temat się zgłębiając nie trafiłem na jakiś taki motyw, który byłby po prostu przeciw w moim mniemaniu i wydaje mi się, że tak naprawdę tutaj to nie jest nic złego tak naprawdę i wszystko z umiarem i sensownie, jeśli jest dozowane jakby, to jest okej. Tak samo na przykład z alkoholem, tak samo właśnie i z marihuaną i z jakimkolwiek, no może inne narkotyki, nie wiem, no ja akurat nie jestem za jakimiś innymi amfa i te sprawy, to już jestem na nie, ale na przykład właśnie marihuana, no kurde, nie rozumiem tego, że się po prostu, no, że ktoś jest przeciw. Jeśli ktoś jest przeciw, to może napisać mi dlaczego. Chętnie usłyszę zdanie kogoś, kto jest przeciwny i dlaczego właśnie, to będzie bardzo mi miło poczytać też jakieś takie głosy z drugiego obozu. No bo tak naprawdę no, nie widzę właśnie w tym nic złego. Jestem za, jak najbardziej, jeśli byś dało jakoś, no to jak najbardziej podpisałbym, dał okejkę i w ogóle. No ale to takie rzeczy. Cóż zrobić, no. Wydroż. Kolejne pytanko. Szkoda, że nie masz większych korzyści z YouTube'a. Widać, że twoje duże zaangażowanie i radość z tego, co robisz. Tutaj akurat na początek, no to nie jest tak do końca w sumie, bo jednak jakieś korzyści są. No może, wiadomo, nie jakieś większe, miliony monet, człowiek w hajsie pływający, ale za to nie mogę narzekać, bo też coś z tego jest, także tu akurat no duży plusik. No i właśnie jeszcze pytanka. Czy była modyfikacja w Gothicu, na którą totalnie miałeś ochoty grać? To tutaj, to mogę powiedzieć, że Returning na pewno, ten pierwszy, jak próbowałem go nagrywać, po nagraniu tych tam plus minus 20 odcinków po prostu padło to plackiem totalnie. A chyba innych modyfikacji nie było, tak, że nie miałem ochoty. Pamiętam, że jak straciłem save do Złotych Wrót, ale to przez utratę tylko save'a, to nie miałem ochoty w nie grać jeszcze raz, bo po prostu straciłem save'a w połowie mniej więcej serii i stwierdziłem, że nie, no leję na to, nie chce mi się, ale to nie znaczy, że modyfikacja jest zła, po prostu przez utratę save'a tak miałem. Tak to chyba nie było takiej modyfikacji, w którą nie miałbym ochoty zagrać, bo każda oferuje coś, wiadomo, mniej, więcej, ale myślę, że każda jest warta przejścia i sprawdzenia od początku do końca, czy rzeczywiście było warto.
Czy nie nudzi cię Gothic? Tutaj akurat <laughs> to jest śmieszne, bo grając tyle lat w jedną grę, już dawno powinna mi się znudzić, ale ja zawsze powtarzam, że nie. Gothic jest na tyle fajny w modyfikacjach uniwersalny, że każdy twórca modyfikacji wymyśla coś innego w tych modyfikacjach i tak naprawdę no, nie da się przy tym nudzić, bo każda modyfikacja oferuje co innego. Mimo że znam grę, technikę, jak grać i tak dalej, to za każdym razem miło mogę się zaskoczyć, grając w inną modyfikację, albo nawet grając jeszcze raz, czasami można trafić na coś, czego się nie wiedziało, mimo że się przeszło grę na przykład 20 razy, no nie? To jest właśnie fajne, plus nostalgia bardzo mocno tutaj działa na mnie i grając właśnie w Gothica zawsze tak miło wspominam te stare, dobre czasy. No, tak jakby te teraz nie były dobre, zawsze jest dobry czas, ale właśnie po prostu tak miło się siedzi i gra i wspomina. No i właśnie co do tych korzyści jeszcze z YouTube'a, to może temat rozwinę, bo w sumie mogłem nie powiedzieć zbyt wiele. Tutaj całe szczęście, jak zaczynałem nagrywać, nie było nawet opcji, nawet człowiek o tym nie myślał, że można jakoś właśnie w jakikolwiek sposób coś mieć z tego YouTube'a, powiedzmy finansowo. Teraz dużo się zmieniło. Można w ogóle w takie kosmiczne sposoby zarabiać, ale ja na YouTubie nigdy nie chciałem właśnie, że to by było moje źródło utrzymania, jedyny dochód, bo po prostu myślę, że po czasie mogłoby to mnie bardzo zniechęcić do nagrywania i grania. Jeśli traktowałbym to jako pracę i taki obowiązek, to myślę, że nie czerpałbym z tego właśnie tej radości, o której tutaj Wydroszot napisał. Oczywiście fajnie, bo właśnie ludzie mnie wspierają, wysyłają jakieś dotacje, jakieś tam pieniążki z reklam też są. To starcza zawsze na jakieś różne rzeczy, żeby móc się rozwijać i to jest świetne. Nawet opłacić jakieś głupie rachunki właśnie za prąd, za internet, żeby mieć jak nagrywać. To jest naprawdę super, no bo kiedyś nie było takiej opcji, teraz jest taka opcja. Ja też staram się właśnie, tylko mam to wspieranie, właśnie monetyzację na YouTubie, no i na streamach jakieś dotacje i tyle. Tam jakieś patronite'y, inne różne opcje, to nie wchodzi w grę. Też jeśli dostaję jakieś propozycje od firm, to właśnie w formie barteru, że nie, nigdy żadnych pieniążków nie dostałem na przykład od Genesisa, od Gamvisa, nic z tych rzeczy. Cały sprzęt zawsze był w formie po prostu, że dostanę ten sprzęt po recenzji na własny użytek i zawsze to było właśnie w formie barteru bezpieniężnego, także po prostu tak, żeby to było fajne, takie do obejrzenia, plus właśnie taka forma. Więc nie można narzekać, tak naprawdę jak na takiego małego youtubera, to i tak bardzo dużo dostaje i no tutaj ciężko, ciężko właśnie powiedzieć inaczej. No naprawdę podziękówki mega solidne dla wszystkich. No i dalej, Karol Talenta pyta, jaki masz motocykl? Ja mam Honda Shadow 125, szanuję za wybór motorka. Czy u Ciebie w okolicach są jakieś rajdy motocyklowe? Rajdów chyba nie ma. Ja się też nie orientuję w tych tematach, bo no, nie jeżdżę rajdowo, ani ja bardzo turystycznie, więc nie orientuję się w temacie. Aktualnie mam Kawasaki ER5, czyli Twisterka z tam 2000 rocznik, bardzo fajna maszyna, w ogóle no, powiem wam, że jak na pierwszy motocykl Kawka jest mega spoko, ale Honda Shadow 125, ja z tej klasy akurat motocykli miałem moją Hondę Rebel 125, no Shadowka jest na pewno fajniejsza, Shadowka to już taka klasa sama w sobie, już nie wygląda w ogóle na 125 Shadow. Rebelka była fajna, zresztą gdzieś tam jakiś jeden gdzieś odcinek był chyba na kanale z Rebelki, także można gdzieś tam jeszcze go znaleźć. ER5 jest świetna, ale kolejny motocykl może za niedługo, może za troszkę dłużej. Jak będę wymieniał, to będę celował w coś trochę świeższego, już z jakimś ABS-em, już z jakimiś tarczami z przodu i z tyłu na hamulcach i tak dalej. No jednak Kawka widać, że tu już jest starszy motocykl i no brakuje w niej troszeczkę różnych fajnych systemów i rozwiązań, ale naprawdę na pierwsze moto jest świetna i no ten sezon akurat fajnie się udało momentami polatać. No niestety znowu był biedny ze względu na wiruska, więc no niestety nie można było rozwinąć w pełni skrzydeł. Poprzedni też, no prawko dosyć późno, późno zdałem, więc nie było okazji na tyle wyjazdów, także liczę, że 2021 już się wszystko uspokoi, będzie można w spokoju pośmigać w końcu na motocyklach w pełnym wypasie. No ale niestety tak to jest, ale powiem wam, że motocykle mega spoko. No i Kawka jest śmigana. Agnieszka, jak zawsze Agnieszka, jest pytanko od Agnieszki. Wynaleziono wehikuł czasu, ale tylko można wstecz. Do jakiego okresu historii chciałbyś się cofnąć i dlaczego? Pozdrawiam serdecznie. Jeśli miałbym się cofnąć w czasie, jeśli by to miało być zakres większy niż ten, w którym żyję, to chciałbym się cofnąć do lat 70., ze względu na to, że wydaje mi się, że wtedy naprawdę tak, znaczy lata 70. w Polsce to nie były tak super fajne z względów historycznych, bardziej lata 70. na przykład Ameryki, to mnie bardziej kręci. Lata 70., 80. w Ameryce, jeśli bym mógł się cofnąć w czasie i w miejscu, to na pewno chętnie bym przeżył te lata na własnej skórze i zobaczył, jak to wtedy rzeczywiście było. Wydaje mi się one takim boomem i takim okresem mega przejścia i transformacji świata tak naprawdę. A jeśli miałbym się cofnąć w czasie, w moim czasie rzeczywiście, jak żyłem, to myślę, że cofnąłbym się do czasów gimnazjum mniej więcej. Myślę, że tak pierwsza, druga klasa gimnazjum i jeszcze raz chętnie bym przeżył to wszystko, co przeżyłem. No wiadomo, cofając się w czasie chyba zachowujemy te wspomnienia, które przeżyliśmy później. Myślę, że wiele bym nie zmieniał w moim życiu, <laughs> chociaż pewnie parę sytuacji chętnie bym chciał, żeby się potoczyło inaczej. Ale jeśli mógłbym się cofnąć, to chętnie bym przeżył to jeszcze raz. Zdecydowanie chętnie bym przeżył całe technikum. Najbardziej chyba ciepło wspominam ten czas właśnie technikum i najbardziej właśnie od drugiej do czwartej klasy włącznie. To te takie 3 lata po prostu i chyba najlepsze w moim życiu. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale naprawdę no, wspominam je mega.
I właśnie tak, to bardzo, bardzo chętnie bym jeszcze raz przeżył, ale ogólnie rzecz biorąc, chyba nie czułbym większej potrzeby cofania się w czasie, bo wydaje mi się, że całkiem nieźle sobie radzę i do tej pory nie miałem takiej ochotki. No i tak, lecimy dalej, Mr. Kielnia, jakie alkohole lubisz? Jaki nick, takie pytanie, panie, smarujemy tutaj, jedziemy. Z alkoholi ja ogólnie nie pijam alkoholi, raczej unikam procentowych różnych trunków. Ze względu na to, to jest może głupie wytłumaczenie, ale mam nadzieję, że niektórzy zrozumieją, bardzo lubię jeździć na motocyklu i samochodem. I wiadomo, jazda po alkoholu totalnie się wyklucza, a ze względu na to, że bardzo to lubię i czasami mam tak, że dosłownie przychodzi na przykład wieczór, trochę się nudzę, to sobie wsiadam w samochód i robię sobie rundkę na przykład wkoło miasta, pojadę sobie na myjnię, pojadę sobie zatankować, pojadę sobie gdzieś tam właśnie objazd zrobić i wracam i jest spoko. Tak na przykład czasami jest, że jakaś sytuacja awaryjna, trzeba gdzieś jechać, coś załatwić, coś zrobić, kogoś podwieźć, odwieźć, no to właśnie jest samochód, jest człowiek trzeźwy i może jechać. Dlatego ja od alkoholu stronię, ale jak mogę się napić, to przede wszystkim jest to jakieś dobre piwko, najlepiej jakiś krawcik, ale oczywiście zwykłym jakimś takim marketowym nie pogardzę. Z wysokoprocentowych bardzo lubię whisky, whisky wszelakie, lubię sprawdzać smaki, testować. Nie mam faworyta, Grandsik zawsze spoko, wiadomo. Ale właśnie z niskoprocentowych to piwko, miód pitny, uwielbiam miód pitny, także miód pitny, piwko, z wyższych procentów, no to właśnie jakieś whisky dobre jest zawsze, zawsze fajne. Ale tak jak mówię, no ja ogólnie mało pijam, a jak pijam, to raczej właśnie jakieś piwko wieczorem, jak już wiem, że nigdzie nie będę musiał jechać, nic nie będę musiał zrobić, to wtedy mogę się napić i jest okej. Ale właśnie no, bardziej na imprezie wolę być kierowcą niż chlać, <laughs> ale jak jest za co się napić, to oczywiście nie pogardzę. To nie o to chodzi, że ja bardzo alkoholna nie jestem, tylko po prostu no jakoś tak wiecie, no nie ciągnie mnie bardzo do tych tematów, nie? No i jeszcze tutaj Damian, a propos, to tak stwierdziłem, że połączę jedno pytanie z drugim. Czy nagrywałeś lub robiłeś live'a pod wpływem procencików, Robino? I jeszcze Grasen z ziemi bieckiej napisał, że on zawsze zjarany. <laughs> To tutaj od razu powiem, że pijany nigdy nie bił, nie nagrywałem i zjarany również nigdy nie nagrywałem. Jedyne co to nagrywałem na zejściu, że tak powiem, na bombie po Sylwestrze. Na pewno niektórzy z was kojarzą odcinek z Gothica 3. Właśnie po sylwestrowie, jak nagrywałem na 2 stycznia był odcinek, nagrywałem pierwszego, zaraz po Sylwestrze, no i pamiętam, że ten Sylwester był całkiem dobry. Także no, to tak, to powiedzmy, że na kacu było nagrywanko, było ciężko, ale człowiek dał radę. Ale tak to Nigdy mi się nie zdarzyło. Jedynie co to kiedyś tam na jakimś jednym, drugim live'ie się tam gdzieś napiłem, ale to tylko tyle i to też nie jakieś tam, wiecie, patostreamy, że woda się lała, tylko tam grzecznie jakiś drinczek jeden z drugim, no bo po prostu, nie wiem, tam wpadł jakiś duży donate i trzeba było się napić zdrówko, no to w ten sposób. Ale tak to nie zdarzyło mi się, chociaż mogłoby być całkiem śmiesznie, jakby człowiek się tutaj zielone rolować, jarać by poszło i by potem było, kurde, ale nie, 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 nic z tych rzeczy. Ja wolę takim trzeźwym umysłem i fajną gadką tutaj zawsze jechać, niż wiecie, jakieś problemy, żeby były. No i oczywiście sobie zrobiłem tutaj też screeny odnośnie Gothica 3, czy Robin nagrasz, czy będzie, czy co się dzieje. No i wychodząc tutaj oczywiście naprzeciw waszym pytaniom i chęciom, stwierdziłem właśnie, że fajnie będzie. Na streamkach zrobiłem taki cel, że jak się uzbiera ten cel, kiedyś oczywiście, to właśnie zrobię remaster serii z Gothica 3. Ten cel to jest też taka zachęta, wiadomo, no bo cel jest ustawiony, żeby właśnie jakieś tam wsparcie dla mnie cwaniaki rzucały, ale oczywiście to jest tylko zachęta i tak naprawdę to nie oznacza, że kiedyś tego Gothica nie będzie, jak się nie uzbiera. To jest tylko takie, wiecie, że jak się uzbiera, to oczywiście przyspieszy to ten proces nagrania tego Gothica 3 jeszcze raz, ale oczywiście tylko taka zachęta i wiecie, no nie chcę, żeby ktoś się czuł zobligowany, że musi wysłać mi jakieś pieniądze, żeby ten Gothic 3 kiedyś powstał. To jest po prostu tylko taki cel, że jak się uzbiera, to po prostu się uzbiera. A oczywiście prędzej czy później ten Gothic 3 no, zremasterowany będzie, ze względu na to, że chciałbym go nagrać w lepszej jakości, rozdzielczości i w ogóle, no i właśnie z może lepszą moją gadką i żeby też fajnie było to poprowadzone. No ale właśnie jest taki cel, no jak się uzbiera, to wiadomo, będzie mnie to motywowało, żeby szybciej zrobić tego Gothica 3, a jak się by nie uzbierało, to też prędzej czy później ten Gothic będzie. Po prostu tak, wiecie, żeby to było jasne, że nie namawiam, tylko tak zachęcam, a jakoś to tam pójdzie. No. No i pytanek sporo, jak widzicie, pytań było chyba łącznie 10, no to mam nadzieję, że kolejne 10 na kolejnego Q&A się znajdzie. Wybaczcie mi jeszcze raz za mój głos, może wygląd też, bo wiadomo, jak człowiek jest taki chory, przeziębiony, to no to różnie bywa, ale mam nadzieję, że miło spędziliście czas. No tak, kurde, muszę pójść usmarkać nosa, no. <laughs> Także pytajcie mnie w komentarzach oczywiście o co tylko chcecie. Mam nadzieję, że kolejny Q&A równie szybko będzie. Ja już lecę montować dla was tego, no i słyszymy się w kolejnym. To co, trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa!